Grupa producentów Jabłko Siedleckie z siedzibą w Suchożebrach powstała z inicjatywy 5 członków w roku 2010. W 2011 rozpoczęła działalność inwestycyjną i działalność gospodarczą. Grupa w tej chwili zrzesza 20 członków. Posiadamy ponad 100 hektarów sadów, sprzedajemy 5000 ton jabłek, głównie z przeznaczeniem na rynki wschodnie, ale również na rynki krajowe. Produkujemy soki, jest to 100% sok jabłkowy, może być sok jabłkowo-gruszkowy również. Mamy bazę przechowalniczą na 2,5 tysiąca ton. Grupa powstała głównie po to, żeby wspólnie produkować i sprzedawać owoce. Jest to dzisiaj najbardziej dobry kierunek, koncentracja sprzedaży, uzyskiwanie wyższych cen za swoją produkcję, jak również możliwość tańszego zaopatrzenia się w środki produkcji. Grupa Jabłko Siedleckie posiada własną tłocznię soków. Tłoczymy w niej soki jabłkowe. Są to jak najbardziej stuprocentowe, zdrowe soki, które pochodzą z naszych jabłek, z naszych owoców, wyprodukowane tutaj w rejonie siedleckim, w rejonie Siedlec, Łosic, gdzie tradycje sadownictwa są od kilkudziesięciu lat. Nasze jabłko ma specyficzny smak. Myślę, że to jest jego dodatnią cechą.
Dla nas producentów aktualnie największym odbiorcą jabłek jest Wschód. Eksportujemy swoje jabłka na rynek rosyjski, na rynek białoruski, do Kazachstanu i mamy zamiar dalej te rynki utrzymywać, ponieważ są odbiorcą dużych ilości wszelkich owoców, zresztą nie tylko jabłek, ale również i innej produkcji. Nie ustajemy w poszukiwaniach również innych rynków. Jeżeli byłaby taka możliwość, chcielibyśmy również eksportować jabłka na półkulę zachodnią. Produkujemy zgodnie z zasadami integrowanej produkcji owoców. Posiadamy odpowiednie certyfikaty. Na naszą produkcję posiadamy również certyfikat Global Gap. To wszystko jest potrzebne, żeby udowodnić odbiorcy lub żeby odbiorca wiedział, że kupuje towar najlepszy, że ten towar jest bezpieczny, że on jest zdrowy. Mamy sortownice, mamy urządzenia do sortowania, do pakowania jabłek i innych owoców. To wszystko nam ułatwia pracę, a jednocześnie pozwala przygotować dla naszych odbiorców duże ilości jednolitego towaru. Czy to są soki, czy to są jabłka, one są zdrowe i bezpieczne dla konsumenta, bo pochodzą z grupy, która stosuje wszystkie aktualnie obowiązujące zasady i certyfikaty. Jabłka przechowujemy w chłodniach z kontrolowaną atmosferą typu ULO. Praktycznie można w nich przechowywać jabłka od zbiorów do zbiorów. Cały rok i one nie tracą na swojej wartości, są jędrne i świeże od początku do końca. Członkostwo w grupie daje wymierne korzyści. Producent ma tylko za zadanie wyprodukować dobre, smaczne, zdrowe owoce. Natomiast dystrybucją, przechowywaniem i dystrybucją tego towaru zajmuje się grupa. Mamy możliwość z produkcji, mamy możliwość przygotowania dużych, jednolitych partii towaru i to jest doceniane przez naszych odbiorców.